Budowa Parku Naukowo-Technologicznego w Olsztynie jest już na półmetku pod względem finansowym. Całkowity koszt projektu to sześćdziesiąt dziewięć milionów złotych. osiemdziesiąt pięć procent tej kwoty to dofinansowanie unijne z programu Rozwój Polski Wschodniej. Dzięki tym funduszom już udało się zamknąć stan surowy wszystkich sześciu budynków wchodzących w skład parku.
Na park składa się, składa się pięć budynków biurowych i laboratoryjnych oraz jeszcze budynek taki biurowo-konferencyjny, gdzie będzie duża sala konferencyjna, gdzie firmy będą mogły przedstawić swoje osiągnięcia, mogą się tam odbywać seminaria, spotkania, konferencje.
Innowacyjność i rozwój to główne cele utworzenia Olsztyńskiego Parku Naukowo-Technologicznego.
To miejsce, gdzie rozwijają się firmy innowacyjne, gdzie mają, wzajemnie się wspierają we własnej rozwoju. My, tworząc ten projekt, właśnie pomyśleliśmy o tym, żeby te firmy miały dobre warunki, żeby ku temu, ku temu rozwojowi.
Pełną parą park ma ruszyć jesienią dwa tysiące trzynastego roku.
Planujemy do końca czerwca przyszłego roku odebrać od wykonawcy wykonane obiekty. Będziemy mieli jeszcze kwartał na wyposażenie, uruchomienie wszystkich systemów, które tam planujemy zmieścić. I pod koniec września planujemy otworzyć park, udostępnić dla przedsiębiorców.
Już w trakcie budowy przedsiębiorcy zainteresowani osiedleniem się w parku będą mogli składać aplikacje. Choć nie są dokładnie określone kryteria wyboru lokatorów parku, jeden warunek jest oczywisty. Mają to być firmy innowacyjne.
Na razie mamy chętnych. Nie sądzę, żebyśmy mieli problem z zasiedleniem tych powierzchni.
Mieszkańcy Olsztyna nie będący przedsiębiorcami bezpośrednio z parku korzystać nie będą. Skorzystają jednak na działalności funkcjonujących w nich firm.
Doświadczenia innych parków pokazują, że takie firmy się rozwijają, zatrudniają nowych pracowników i dzięki temu ten rozwój jest odczuwalny przez innych.
Na Park Naukowo-Technologiczny Olsztyn czeka od dwa tysiące szóstego roku. Wtedy bowiem zrodził się pomysł budowy takiego obiektu, który od razu zyskał akceptację miejskich radnych.